Już samo C V Renata Dadaszowa wskazywało, że jest to dość poważny piłkarz i gdyby to on na przykład przyszedł, żeby być zmiennikiem Mikaela Ishaka, to myślę, że uznalibyśmy to za całkiem interesujący ruch Lecha, który ma jakiś potencjał i ma jakiś sens. Tymczasem znajduje się znowu w Radomiaku. Radomiak kolejny raz jest w stanie znaleźć napastnika z nieoczywistego źródła, w pewnym sensie niemalże jak w Football Managerze. Są w stanie znaleźć piłkarza, który teoretycznie zupełnie nie wiadomo skąd. Tym razem nie udało mu się strzelić gola, no ale na pewno pasuje bardziej do tej drużyny. Ma metr osiemdziesiąt osiem, co jak mówiłeś o napastnikach pasujących grze głową, no to to na pewno ma duże znaczenie i myślę, że może jeszcze coś pozytywnego zrobić w Radomiaku, ale też nie będę tutaj przesadnie hypował go, bo dwa gole, no to wiadomo, że zdarza się, ale tutaj chcę go zobaczyć jeszcze na dłuższym horyzoncie.